Ale jestem głodny, a głodny jestem sobą.
Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem czternastej kolejki Fortuna pierwszej Ligi, w którym Stal Rzeszów zagra na własnym stadionie z Odrą Opole. Jest z nami trener Stali Rzeszów Daniel Myśliwiec. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam serdecznie dziennikarzy i zapraszam do zadawania pytań.
Łukasz Szczepanik, Gazeta Super Nowości. Panie trenerze, liczby nie kłamią, a te podają, że Odra Opole legitymuje się najsłabszą defensywą w lidze. I biorąc pod uwagę liczbę straconych goli Opolan i liczbę strzelonych bramek Stali Rzeszów na własnym boisku, można spodziewać się, że pańscy podopieczni rozstrzygną to spotkanie z ilością kilku bramek.
Chciałbym być bardziej precyzyjny i tutaj, mówiąc brzydko, przyczepić się do pytania. To, że ktoś traci dużo bramek, nie znaczy, że ma najsłabszą defensywę. Ale owszem, to są fakty i teraz oczywiście kluczowe jest znalezienie zależności, które powodują, że te bramki Odra traci i wykorzystać swoje atuty po to, żeby je zdobywać, bo to będzie naszym oczywiście celem, ale nie patrzymy na to w kontekście zdobytych bramek, bo podobna sytuacja była chociażby meczu Odry z Arką Gdynia. Arka przegrała z Odrą dwa jeden, a kontekst meczu był zbliżony, pomimo tego, że to nie była jeszcze czternasta kolejka, tylko wcześniejsza. Nie, nie będę teraz sobie próbował przypomnieć. Jesteśmy gotowi na ewentualne luki w ustawieniu Odry. Jesteśmy świadomi naszej siły, naszego potencjału, szczególnie ofensywnego, i będziemy chcieli zrobić wszystko, żeby ucieszyć siebie i naszych kibiców zwycięstwem.
Przywołał pan spotkanie Odry z Arką w Gdyni. Statystyki tego meczu podawały, że miażdżącą przewagę w posiadaniu futbolówki miała Arka, było to osiemdziesiąt procent czasu przy piłce. Wynik oczywiście był na niekorzyść gospodarzy. Można się spodziewać podobnego meczu w niedzielę, że stroną przygniatającą będzie właśnie Stal Rzeszów. Grała bardzo często na połowie Odry.
Będzie, myślę, że wiele na to wskazuje, że będziemy częściej przebywać na połowie mm, przeciwnika niż, niż na naszej, ale tutaj kwestia wskaźnika posiadania piłki, do niego bym dużej wagi nie przywiązywał, bo nawet i, i tłumacząc nawet perspektywę tamtego meczu, Arka, co pokazał też mecz z nami, nie jest drużyną, która jest bardzo, bardzo wiodącą ekipą w ataku pozycyjnym, ale ma bardzo mocne kontrataki, co też odczuliśmy na własnej skórze, że bardzo często wyprowadzało groźne kontrataki. I tutaj, wracając do naszego meczu, co jest oczywiście najważniejsze, to nie chciałbym oczywiście takiego scenariusza, a naszym celem i naszą intencją nie jest posiadać piłkę na połowie przeciwnika, tylko zrobić z niej użytek i jak najszybciej stworzyć sobie sytuację i tę sytuację wykorzystać. I, i, i to myślę, że będzie kluczem i do tego będziemy chcieli doprowadzić, a nie do takiego jałowego posiadania.
Rozumiem. Gdzie w takim razie można się spodziewać e, takich najgroźniejszych schematów, jeśli chodzi o organizację gry w ofensywie Odry?
Odra na pewno takich y, bardzo często szybko zmienia centrum gry z jednej strony na drugą, uciekając się też do diagonalnego podania i to jest bardzo widoczne w, w sytuacji tej drużyny, w kontekście tej drużyny. Coś, na co też my uczulaliśmy naszych piłkarzy i na co zwracaliśmy uwagę, y, to są szybkie wykonane wrzuty ofensywne, czyli Odra wy- próbuje wykorzystać momenty dezorganizacji przeciwnika w, też w tej fazie meczu i w tym elemencie, dlatego to są takie kluczowe rzeczy, na których my się na pewno skupialiśmy, a inne rzeczy spróbujemy zaprezentować na boisku i nie będę ich zdradzał.
Rozumiem. To już na koniec zapytam o sytuację kadrową. Wiedziałem, że trenuje z wami już Dominik Marczuk. Można się spodziewać pańskiego prawego obrońcy już w składzie meczowym?
Wiele wskazuje na to, że wszyscy będą do dyspozycji, a decyzje a propos tego, kto będzie w kadrze, kto będzie w pierwszej jedenastce, to, to podejmiemy po jutrzejszym treningu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Mamy jeszcze pytania do trenera? Nie widzę, więc panie trenerze, mamy jeszcze dwa pytania nadesłane przez system Accredito, aczkolwiek pan Paweł Skor pytał, czy jest coś, czego obawiacie się ze strony Odry Opole, to na to można powiedzieć, że w pewnym sensie padła odpowiedź.
Tak, i jeszcze raz zaznaczę, konsekwentnie będę mówił, że nie ma przeciwnika i nie ma rzeczy, której byśmy się obawiali. My podchodzimy z szacunkiem do każdego przeciwnika, ze świadomością tego, jak można wykorzystać jego sposób gry do tego, żeby odnieść sukces i, i będziemy robić wszystko, żeby tak było też tym razem.
I pan Marcel Kowalczuk pyta, trenerze, Odra Opola to, Odra Opole to przedostatni zespół w tabeli. Czy trzy punkty w tym meczu będą obowiązkiem?
Myślę, że wymagamy od siebie i, i czyli można powiedzieć, że naszym obowiązkiem jest zawsze gra na sto procent i, i robienie wszystkiego, żeby drużyna wygrała. I tak samo jak nie mamy gradacji meczów ważniejszych, bardziej e, prestiżowych in plus z teoretycznie mocniejszymi drużynami, tak samo jest z teoretycznie słabszymi, bo w momencie, kiedy rozpoczyna się mecz, tabela traci na znaczeniu. I, i tak do tego podchodzimy, czyli zrobimy wszystko, żeby podejść jak najbardziej profesjonalnie, jak najbardziej z takim dobrym nastawieniem i chęcią zwycięstwa.
Dziękuję. I tradycyjnie mamy trzy pytania od naszych kibiców. Pan Bartosz Wróblewski pyta. Większość bramek tracimy po prostych błędach wynikających jakby z dekoncentracji. Co planujecie zro- co planuje zrobić sztab, aby skupienie utrzymywać przez cały mecz?
No z tezą się nie zgodzę, ale tutaj nie chciałbym wchodzić i, i tłumaczyć jeszcze raz sytuacji, może nie tyle sytuacji, co statystyk dotyczących tego, co spowodowało, że traciliśmy bramki, albo z jakich faz, momentów meczu tracimy bramki. A odnosząc się do drugiej części pytania, to jest, to jest kwintesencja treningu dla nas. Czyli jak sprawić, każdy trening powinien w naszej ocenie trwać tyle, ile trwa mecz, czyli dziewięćdziesiąt minut. I nawet jeżeli to nie jest dziewięćdziesiąt minut takiej intensywnej gry dziesięć na dziesięć na pełnym polu, to są to zadania, które mają na celu utrzymać koncentrację piłkarzy. I, i odpowiadając krótko, trening. Każdy trening, każda jednostka treningowa jest yy, powodowaniem tego, że piłkarz nawet jeżeli nie musi biegać, to musi być skoncentrowany na konkretnym zadaniu i, i w taki sposób my nad tym pracujemy, bo upraszczać yy, yy, powiedzmy przyczynę tracenia bramek do tego, że ktoś jest zdekoncentrowany. My, szczególnie jeżeli chodzi o fazę defensywy, próbujemy wprowadzić wysoki standard i w takim ujęciu klasycznym, powiedzmy, czyli odpowiedzialności indywidualnej, gdzie ktoś jest odpowiedzialny za danego piłkarza, jest bardzo łatwo odpowiedzialność i bardzo łatwo jest podejmować decyzję, czyli to jest mój człowiek, to ja za nim biegnę do samego końca. My pracując systemem, broniąc systemem, czyli stosując obronę strefową, cały czas tworzymy takie środki i takie sytuacje, w których piłkarz ma do oceny cztery elementy. Pierwszym z tych elementów to jest oczywiście piłka, to co z nią się dzieje, czy jest otwarta, to znaczy czy można komfortowo zagrać za linię obrony, czy jest piłka zamknięta, do tego ustawienie partnerów, wynikającego z tego z przestrzeń i dopiero czwartym, powiedzmy, elementem jest przeciwnik, dlatego nasi piłkarze moim zdaniem cechują się tym, że muszą być bardzo skoncentrowani i są skoncentrowani przez cały, przez cały mecz, a błędy, które się pojawiają, mają, mogą wynikać po prostu z tego, że wy, analizując cały czas sytuację na boisku, oni muszą brać pod uwagę więcej czynników, aniżeli tylko najbliższego przeciwnika i to wymaga pracy, to wymaga treningu. I tu postawię kropkę, ale wiem, że w tym tygodniu mieliśmy dobre warunki do tego, żeby doskonalić to, co chcemy robić, szczególnie w obronie. I, i jeszcze raz wracając do krótkiej odpowiedzi na pytania. Nasz trening polega na tym, żeby cały czas trzymać intensywność gry, intensywność myślenia i ręczę, że nasi piłkarze są cały czas skoncentrowani i to nie jest przyczyna utraty bramek.
Dziękujemy. Pan Łukasz Wnuk pyta, wiadomo, że drużyna ma założenia ofensywne, ale czy nie oznacza to, że nie możemy się skupić również na obronie?
Skupiamy się również na obronie, czyli tak jak wspominałem wcześniej, trening polega na grze w mniejszej, większej i nawet jeżeli akcentujemy jakieś elementy ofensywne, to druga drużyna w sytuacji dziesięć na dziesięć na przykład gry, to też wykonuje zadania defensywne, czyli wszystko zależy od tego, jaka jest to faza, jaki to jest moment meczu, czy posiadamy piłkę, czy nie posiadamy piłkę, ale tu naszych kibiców i tutaj pana Łukasza, tak?
Tak, Łuka, pan Łukasz Wnuk.
Pana Łukasza mogę zapewnić, że w każdym tygodniu trenujemy i w każdym dniu trenujemy defensywę, tylko powiedzmy przykładowo w poniedziałki jest to, są to elementy kontrataku, czyli skupiamy się bardziej na naszym kontrataku. We wtorki bardzo często to jest gra w defensywie, w środę gra w ofensywie, w czwartek to jest reakcja na stratę, a w piątek podsumowanie całego tygodnia, czyli zaznaczenie strategii meczowej, która ma w tych czterech fazach nam pomóc się zachowywać. Odpowiadając jeszcze raz krótko na pytanie. Tak, warto się skupić, skupiamy się równie bardzo i równie często jak na działaniach ofensywnych.
Dziękuję. I ostatnie pytanie. Pan Krzysztof Sadowski pyta. Manolo Ponce Garcia, czy oglądał go pan osobiście? W drugiej drużynie robi dużą różnicę i czy to nie czas, aby spróbować go zabrać na kilka meczów pierwszego zespołu?
Manolo kilkukrotnie był u nas na treningach. Widzę, może nie wszystkie jego atuty, ale widzę, jakie ma atuty. Jeżeli będzie na niego czas, to pojawi się i będzie mógł być brany pod uwagę, jeżeli chodzi o występy w pierwszej drużynie, ale tutaj już kiedyś odpowiadałem też na to pytanie a propos młodzieży. Klub wypracowuje strukturę, szczególnie w tym sezonie ma być większa, większe skupienie na tym, jak wprowadzać młodzież i wprowadzać nowych piłkarzy przez drugą drużynę do pierwszej. Zbudowana została struktura i tam trener Sławek Szeliga, wspierany dyrektorami akademii, dyrektorem sportowym, dyrektorem Krzepotą, ma usprawnić ten system po to, żeby tacy piłkarze trafiali do nas w momencie, kiedy będą gotowi i kiedy będą potrzebni drużynie. Dlatego mogę zapewnić, że jeżeli któryś z piłkarzy, na przykład Manolo, będzie gotowy na to i sytuacja w pierwszej drużynie będzie tego wymagać, to się pojawi. Ale teraz to nie jest ten moment.
Dziękuję bardzo. Było to już ostatnie pytanie. Dziękuję trenerowi za udział w konferencji. Dziękuję również dziennikarzom i zapraszam na niedzielne spotkanie z Odrą Opole.
Dziękuję.